Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny czerwcowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Pierwszy tydzień nowego miesiąca już za nami, wydarzyła się moc dobroci, a przecież to dopiero początek. Ale czerwiec czerwcem, o tym co zapiszcie dowiecie się już niebawem, bo na koniec filmiku, a teraz zapraszam Was na podsumowanie maja, na top 3 książek miesiąca i oczywiście na book haul. W maju przeczytałam najpewniej 17 książek i mówię tutaj najpewniej, dlatego że brakowało kilku tytułów na Goodreads, ale zostanę przy tej 17 i to 3 zrobiły na mnie największe wrażenie. Na miejscu pierwszym strony Swanna Marcela Prousta, czyli pierwszy tom serii W poszukiwaniu straconego czasu. Za smak Magdalenki cioci Leonii, za niezapomniane poetyckie frazy i za najpyszniejszą ucztę godną prawdziwej klasyki. Na miejscu drugim Gorące mleko Deborah Levy za oniryczną, leniwą atmosferę hiszpańskiego nadmorskiego miasteczka zawieszoną między jawą a snem. Na miejscu trzecim Bad Mommy Tarryn Fisher. Thriller z psychopatką, o której nie da się zapomnieć. To jest, kochani, patronat Wielkiego Buka, premiera już 14 czerwca i właśnie wtedy Wam o niej opowiem. Dajcie mi koniecznie znać, co też Wy dobrego przeczytaliście w maju, co polecacie i co warto przeczytać. A teraz to, na co wszyscy czekają, czyli na book haul i książkowe zdobycze maja. Jak sami widzicie, w maju nie szalałam za bardzo, a to wszystko dlatego, że czerwiec jest moim urodzinowym miesiącem i taką mam nadzieję, że to właśnie czerwcowy book haul będzie prawdziwie epicki. Co my tutaj mamy? Na początek Gorące mleko Deborah Levy, czyli egzemplarz recenzencki od wydawnictwa Znak. Marco Polo If You Can i Stained Glass Williama F. Buckleya i to są antykwaryczne zdobycze mojego ukochanego. Olga i Osty Agnieszki Hałas, czyli to jest egzemplarz recenzencki od wydawnictwa WAB. Akademia Pennyroyal, Cienie Kadetek, to jest drugi tom, jest to również patronat Wielkiego Buka i niebawem opowiem Wam o tej powieści. Tutaj jest trylogia Nadii Hashimi, trzeciego tomu nie widzicie, dlatego że leży na mojej szafce nocnej. I to jest Afgańska Perła, Kiedy księżyc jest nisko i Dom bez okien od wydawnictwa kobiecego. Na dniach rozpoczynam właśnie afgański cykl na Wielkim Buku, sami zobaczycie, bo to są wzruszające i piękne kobiece opowieści. Lolek i Wilki Adama Wajraka i to są książki, które zakupiłam, przygotowując się do mojego wywiadu z Adamem Wajrakiem z okazji festiwalu Miasto Słowa. A na koniec saga Puszczy Białowieskiej Simony Kossak i to również była książka, którą zakupiłam, przygotowując się do wywiadu. Dajcie mi koniecznie znać, co też Wy dobrego upolowaliście w maju, były targi książki, pochwalcie się swoimi zdobyczami.
A teraz czas na zapowiedzi czerwca, czyli zapowiedzi nowego miesiąca, co też będzie się działo, co się dzieje teraz w czerwcu. I uwaga, uwaga! Na przełomie czerwca i lipca, może nawet trochę wcześniej, na blogu Wielkiego Buka ruszam z nowym cyklem i będą to wywiady z pisarzami. I na początek Remigiusz Mróz, Magdalena Parys i Wojtek Miłoszewski. Ja się nie mogę doczekać, dajcie mi znać, co o tym myślicie i oczywiście zapraszam Was na bloga. Ponadto szykuje się jeszcze moc przepysznych książek w tym miesiącu. Oczywiście szykują się również trendy na lato, trendy literackie na lato i oczywiście książki też na wakacje. Co jeszcze? No nic chyba. Życzę Wam cudownych lektur, cudownego zaczytania, bo warto czytać. Pamiętajcie, kochani, żeby odwiedzać mnie też na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. Wpadajcie, kochani, koniecznie też na bloga. A my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!